Hej, cześć! Ja jestem Radochna, a to kolejny odcinek z gierki Bastion. Dokładnie, dalej gramy naszym człowieczkiem i to jest Stranger, z którym mamy pogadać.
The windbags used to be all right. Then the calamity took the floor out from under 'em.
O, dostaliśmy papeta. To chyba w poprzednim odcinku też było. Coś mi nie pasuje. Już nas nie lubi.
Come on, give the little tyke a break.
Okej. Nie wiem, o co chodzi. Czekajcie chwilę. To było w poprzednim odcinku, czy nie? Możliwe. Widzicie, że dopiero ogarnęłam, że ten siwy dziadek to jest narrator?
Ain't always much to say.
Lektor, który gada tutaj cały czas? Tak, nie wiedziałam o tym wcześniej.
Kid ain't finished here yet.
Ale tego nie robiłam już? Halo? Czy ja tego nie robiłam przypadkiem już?
Kid does it again.
O nie, dobra, tego nie było jeszcze nie było.
Only fair he decides what we build next.
Dobra, mamy drugi budyneczek. Okej, i to będzie forge. Kuźnia. Tak, dobrze mówię?
A lot of things need fixing up in this world, and we can start right here.
Uuu. O. Nie wiem, o co chodzi. A. Critical, dajemy critical, a to dajemy... Nie wiem, o co tu chodzi. Gra jest skomplikowana. Dziadziu, co mam robić? Halo, dziadku. Mikołaju. <laughs> Mikołaju, podpowiedz, daj nam wskazówkę. Co za gniot. Jak mogłeś spać? Właśnie miałeś przechodzić dalej.
Picked up traces of other cores while the kid was out.
To zrobione. Aha. Aha, i mogę sobie wybrać misję. To łuk. Śmieszne poduszki z... Dobra, lecimy tutaj chyba, tak? Chciałem powiedzieć, że to jest Europa, ale to nie jest Europa. <laughs> Lecimy. Fruniemy.
The breakers used to come here for target practice.
Oho, oho.
Used to play a little game, see who could bust the most targets in the fewest shots.
Breaker Barackz. No już spadaj szybciej. Benz. Benz. K. Aha.
He's focused, he's armed, and he's off.
Jak mogę się trafić?
Perfect shot just happens in a flash.
A?
Co jest? Dlaczego nie możesz trafić? Okej. Okej. Czemu nie trafia? Nie wiem, o co chodzi w tej grze. Ktoś mi powie. Dlaczego ja nigdy nie ogarniam gier, w które gram? No ja nie mogę. Pomysł? Ha! Ha!
Kid ain't done bad at all.
Aha. Aha. To, wiem, o co chodzi. Byłam najgorszym człowiekiem do strzelania tutaj w tej grze. Tak. Tam trzeba było jak najmniej strzałów użyć, a ja użyłam... Nie, trzecia nagroda. Dobrze, że zawsze coś chyba, nie?
He returns with some of the materials we need.
Okej, to było szybkie, ale możemy jeszcze jedną zagrać misję w sumie. Dawaj szybko, ten teren, ten... Ale gdzie dziadek? Czemu tu stoisz? Czemu nic nie mówisz?
Sometimes a single look says it all.
Czemu mi nic nie powiedziałeś? O, i teraz mogę wybrać. Nie, nie, to... A, nie wiem, o co chodzi. Czego nie wiem, o co chodzi? Nieważne. Dobra, idę sobie stąd. Teraz idziemy... Może coś pobić. A, bo to jest... Aha. A, to nie jest misja, to jest po prostu ćwiczenie strzelania. Tak, to jest właśnie to. Teraz będzie prawdziwa walka.
Couples used to walk the sundown path.
Sundown. Sundown to jest ten, czekajcie, to jest zachód.
Kid ain't here for pleasure, though.
Tak? Nie wiem, tak się skojarzyłam. A, my jesteśmy Czaj Hi. Czaj Hi Czaj. To. To. Dajcie jakąś walutę. Hoj, czaj hi, ha, ha, ha. Czaj hi, czaj, czaj hi, czaj, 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 czaj hi, ha, ha. Moje ulubione słowo z poprzedniego rocznika, czaj hi.
But then,
Nie wiem, skąd mi się to wzięło. Moje pierwsze słowo, które powiedziałem, była mała, czaj hi.
somebody gets to the core before the kid.
O! To mnie bije! Dawaj to. Ktoś mnie pobił, ktoś pobił mnie. O, ho, ho, ho. To wszystko ma hajs. Co jest dźwięk? Dźwięk jest dosyć skomplikowany, moim zdaniem.
Floor starts giving way under the lightest step.
O, na pewno nie. Uciekam, uciekam, uciekam.
A single panic squirt could bring the whole place down.
Dzień dobry. Nie, zostaw mnie, zostaw mnie. Czy się tu... A, nie mogę stanąć nawet na chwilę.
So could a reckless kid, for that matter.
Nie mogę odsapnąć, tam jest więcej. Jest więcej.
Giń. No tak, pójdziemy.
Fragments of the old world rain from the sky.
I tak, a widzicie, jak jestem sprytna? I wszystko zebrałam. Czaj, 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 czaj. Herbata. Czaj. Czaj i samowara. Dobra. A, mam potworka, który bije za mnie. No tak, to jest ta super moc. Super odlotowa moc. Nie bij mojego potworka. Tylko katapulto. Nie katapulta, nie wiem, co to jest, szczerze mówiąc, ale no, nieważne. Zobaczcie, jaki lover sobie chodzi. Moja nowa broń. Czy to był zły? <gasps> What the hell? Pomyślałam, jak mogłeś spaść?
Quick and careful is the only way to go.
Mogłeś... Dobra, nieważne, idziemy stąd szybko, bo to jest absurd.
Stray valuables are lying everywhere.
To jest po prostu istny absurd, czysty absurd.
The kid thinks twice about risking his hide for
Ja nie wiem, jak mam tu wrócić. O, nie wierzę w siebie. No, daj mi przejść, daj mi przejść, proszę. O, na cheater.
Well, the path ain't exactly open to visitors no more.
Cheater. Podobny cheater.
Security's all fired up.
O, ja nie wierzę w to. Daj mi przejść. Heal. Szybko, a co mam zebrać wszystkie, czy o co tu chodzi? Daj te, dawaj heala. Muszę zebrać wszystkie dopiero, bo nie przejdę. No, muszę przekonać ich chyba. O, dobra. O to chodziło. Dobra, idziemy.
You see, the path was intended for leisurely strolling and such.
Szybko jak stąd iść. No, ja mnie takie coś stresuje, ja to nie wiem, o co tu chodzi. Mnie takie coś stresuje. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj go, samuraj. Mhm. O nie. Znowu się chce kichać. Znowu się chyba kichnąć i nie mam tego jak wyciszyć, najwyżej wytnę.
Sky bridges link the path together.
Więc z góry przepraszam, jak kichnę. Aha, jakieś uczulenie. Alergia na 100%.
One of them bridges whips the kid along.
Mam nadzieję, że nie było słychać. Co, ty żyjesz? Żyj, człowieku, Skywalker. Nie, Skybridge, nieważne. <laughs> Nie wiem czytać. O, i tu mamy lunetę.
Finds a spyglass, like the ones they'd use to search the stars.
Hub. Okej. Mamy spyglass. Jest spy, do spajowania.
Air travel always was an iffy proposition.
Okej. Znowu to samo. Nie, nie na pewno, nie na pewno. No nie wiem. Kinki, jo! O Jezu, co wy, zostawcie mnie, halo, panowie.
But calamity changed everything, even where the wind blows.
Panowie. Trochę szacunku do ludzi i do świata i no.
Sadziłabym marchew. No nieważne. Okej. Fontanna, ja chcę fontannę. Dobra, healing. I teraz bijemy to. Chcę mieć piniądz. A co było w tej piosence? Ona czuje we mnie piniądz. Aha.
Well, if we mastered the winds in the old days, we can do it again.
Aha. Więc ubrała się jak Beyoncé. Aha. Aha. Ale że te pieniądze, przeróbki są do tego, że ona czuje we mnie Beyoncé i ubrała się jak piniądz.
But the question is,
Ona czuje we mnie piniądz i ubrała się jak piniądz.
who else could have taken the core?
Ona czuje we mnie Beyoncé i ubrała się jak Beyoncé. Boże, już wiem, że nikt nie obejrzy tego odcinka przez moje śpiewanie. No wybaczcie mi. No jak mogłeś spać, gałganie? Ja nie mogę żyć. Czy to jest... Może nie, przejście, nieważne. Trzeba tak zrobić. O, dobrze, reload. No, tak się robi. Tak się robi. Piniądz, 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 piniądz.
Well, ain't no survivor stole the thing.
Pieniądzem rządzi piniądz. Co to jest? O, na pewno nie. The hell, what the hell? Aha, no, no, no. Co to jest za gniotek? Giń, dziadu. No, nie mam żadnego umiejętności, żadnej.
Scumbag ate it by mistake.
Przepraszam za dźwięki niekontrolowane.
Oh, unlike the kid, that core keeps coming back.
O ty, skubańcu. No niam, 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 niam. Niam, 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 niam. O, masz. Zero left, no ledwo. O, nie. Dobrze. I dobrze, i teraz domek. Jeszcze nie. Zwiewamy, zwiewamy. Dobrze, mamy super fajny.
You know they used to ship live munitions down the path.
Mamy... Nie ten dźwięk. Nie ten dźwięk.
Find time to find them.
Nie wierzę w siebie. O!
It's wise to toss those things plenty far away.
O! To jest inna umiejętność. To jest inna umiejętność. O, okej. Daj mi to. No. To jest chyba mam innego skilla specjalnego.
Even gas fellas need some shut-eye from time to time.
O.
They get real cranky.
O, na pewno nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Czemu to rzuciłeś? Czemu to zrobiłeś? Samuraju. To nie jest fontanna? O nie. O nie. Skyway.
In all his toil, Kid keeps coming back to an overwhelming question.
O, co to? Kotek z chłopczykiem.
Who else could have survived the calamity?
I chłopczyk głaszcze kotka. A to jest, nie wiem o co chodzi nadal. Gra pełna tajemnic. Tyryn, tyryn, tyryn. Holding shift lock into nearby. A, nie wiedziałam.
So he didn't find the core that time, but that ain't about to stop us.
To już wiem, jestem mądrzejsza. Czekaj, czy się gra zapisuje? Ja nie wiem, czy ona się zapisała, szczerze mówiąc, ale pogadamy z dziadkiem.
We could always see the stars. We just never could reach them, no matter how high we built.
Okej, pewnie znowu będziemy musieli od nowa robić, nie? Misję.
A?
What else is there to say?
<laughs> Nie wiem, o co chodziło dziadkowi. No głasko, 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 głasko. No już nie, już nie, dobrze, dobrze, już nie. Dobra, gramy tak 10 minut, wydaje mi się, że można kończyć. Szybki odcinek, szybka gierka, lubię to takie spontaniczne akcje, szybkie i bez pośpiechu. Bez pośpiechu. Co powiedziałam jest sprzeczne, nieważne. Także ja się z wami żegnam i trzymajcie się do następnego odcinka. Pa!